Ponad sześć lat temu kupiłem <clears throat> takie wałeczki do masażu skóry, które miały pomagać przy utracie tkanki tłuszczowej. Nie stosowałem, stosowałem to najpierw przez jakiś czas, potem przestałem i od wczoraj zacząłem. Wygląda to w ten sposób, że ściskam mocno, te wałki się rolują, wciągają skórę, mają rozbijać tłuszcz i przy okazji to jest peeling dla skóry. Wczoraj to robiłem przez dwadzieścia minut i dzisiaj rano stwierdziłem, że ta skóra <clears throat> złuszczyła się, stała się gładsza. No i teraz będę to stosować. Jest to zarazem dobra rozgrzewka przed treningiem. Tyle dla demonstracji. A